Czy wiedzieliście, że jedno robloxowe studio jest oskarżane o psucie każdej gry, jakiej się dotknie? Dobik Studios. Nazwa, którą znają tysiące graczy, ale niekoniecznie w dobrym świetle. W tym filmie opowiem wam, dlaczego coraz więcej osób nienawidzi ich gier, jak zdobyli popularność i co robią, żeby trzymać graczy przy sobie za wszelką cenę. Zostań do końca. Nie wszystko, co zaraz usłyszysz, będzie wygodne. Dobik Studios odpowiadają za gry, które na pierwszy rzut oka wyglądają dobrze. Mają ładne ikony, mocne nazwy, a reklamy robią swoje. Ale jak już wejdziesz do gierki, to się zaczyna pay to win. Ale dlaczego ludzie w to grają? Ich gry są zaprojektowane tak, żebyś jak najszybciej musiał coś kupić. Nawet jeśli dopiero co wszedłeś, najlepszym przykładem gry, którą zniszczyli, jest Fishbo, to trafia do dzieci. Ładne kolory, szybka akcja, obietnica nagrody. I choć wielu youtuberów już o tym mówi, nadal tysiące graczy codziennie tam wracają. Dobik Studios zarabia, a gracze zostają z poczuciem, że grałem godzinę i nic nie osiągnąłem, bo nie miałem robuxów. To frustrujące, ale niestety skuteczne i inne studia zaczynają ich naśladować. Czy to tylko ich wina? Nie do końca. Roblox sam nie ma jasnych zasad przeciwko pay to win i dopóki takie gry zarabiają, nikt z góry ich nie zatrzyma. Ale to Dobik Studios jako jedni z pierwszych tak bardzo przesadzili z chciwością. Pety, waluty, klikery. Wszystko pod robuxy. Nie da się bawić bez portfela. A to już nie jest fair, ale najgorsze w tym jest to, że przejęli gry takie jak Fish, tak jak mówiłem, Blade Ball i Grow a Garden. Moim zdaniem jakby było mniej graczy, to by się przestało pay to win. To już koniec tego filmu, zostaw suba i lajka po więcej.